Każdy z nas ma inną osobowość, inny temperament, jesteśmy w różnym wieku, urodziliśmy się w różnym miejscu. Każdy z nas ma swoją historię do opowiedzenia. I teraz chodzi o to, żebyśmy zaczęli opowiadać swoje historie, żebyśmy nie odtwarzali czyichś opowieści, żebyśmy nie starali się być tacy jak ktoś, tylko żebyśmy autentycznie zaczęli wyrażać sami siebie. A jak to zrobić? To się po prostu czuje, człowiek wie. Tak w środku, tutaj, człowiek czuje, czy jest prawdziwy, czy jest autentyczny, czy nie jest. Nazywam się Kinga Miśkiewicz, jestem ekspertem wokalnym, psychologiem, coachem oraz mentorką komunikacji biznesowej i medialnej. Od lat pokazuję ludziom, jak dobry i mocny głos może wspierać ich w ich życiu i co zrobić, żeby w pełni wyrażać się głosem. Przez wiele lat mojej pracy indywidualnej z ludźmi, jeśli chodzi o głos, zaobserwowałam, że jeżeli ktoś nie lubi swojego głosu, jeżeli ktoś nie lubi słuchać siebie na nagraniu, jeżeli ktoś nie lubi mówić publicznie, to jakiejś części siebie nie lubi, nie akceptuje. W jakiejś części ta osoba jeszcze czuje i wie świadomie lub podświadomie, zaznaczam, bardzo często podświadomie, że coś jest nie tak, że ta osoba jest nieautentyczna. W sensie ta osoba sama czuje i wie, że nie jest prawdziwa, że kłamie. I dlatego czasami słuchanie naszego głosu na nagraniu tak nas boli, drażni, bo my czujemy, jak ściemniamy i nie możemy tego wytrzymać na poziomie podświadomym. Dlatego oglądanie nas na nagraniu tak nas drażni, bo widzimy siebie i my wiemy, że tam jest ściema jakaś, że opowiadamy o czymś, a tak naprawdę szczerze w ogóle nie lubimy tego, o czym opowiadamy. Jeżeli jesteśmy nieautentyczni, to my sami najbardziej to wiemy, ale może to być dla nas bardzo niewygodne. I wtedy na przykład stosujemy różnego rodzaju ucieczki, na przykład drineczki, na przykład imprezki, zakupy, praca, ogromna ilość pracy, cokolwiek, co spowoduje, że nie musicie się nad tym zastanawiać, tak? Możemy sobie nakleić nad tym stempelek: ja nie lubię swojego głosu i koniec. Ja nie będę tego słuchać, nie będę siebie oglądać w lustrze, bo ja po prostu siebie nie lubię i koniec. I nie wnikamy, nie zastanawiamy się, dlaczego nie lubię siebie. Bo ja siebie lubię.
Lubię swój głos. Okej, wiem, że dobrze mówię, wiem, że dobrze śpiewam, ale ja lubię też siebie, swoje odbicie w lustrze. Lubię na siebie patrzeć. Lubię swoje ciało. Moje ciało nie jest doskonałe, moje ciało jest moje, moje ciało działa. Ja lubię siebie, bo ja wiem, przez co ja przeszłam, więc wiem, z czym się mierzę, z jakiej prawdy działam, funkcjonuję i nie muszę przed tym uciekać już. I jeżeli lubisz siebie, jeżeli jesteś na dobrej, na swojej, na autentycznej drodze, to zbliżasz się do tego, żeby lubić swój obraz w lustrze, swój obraz na nagraniu, swoje nagranie. To jest bardzo ważne, żeby zastanowić się, czy tak naprawdę ten fałsz, który się wylewa z naszego głosu, z naszego sposobu wyrażania się, wypowiadania się, to nie jest po prostu fałsz. My świadomie nie chcemy kłamać i okłamywać. Czasami my najbardziej okłamujemy sami siebie i nie chcemy tego zobaczyć, nie chcemy tego usłyszeć. Te ćwiczenia, które teraz robimy, będą prowadziły do tego, żebyśmy oswajali się z tym naszym głosem, żebyśmy oswajali się z naszym obrazem, żebyśmy nauczyli się patrzeć na siebie, słuchać siebie i żebyśmy polubili ten głos, żebyśmy odnaleźli autentyczny, własny głos. Gdyby mówienie i gdyby śpiewanie było ciężką pracą, gdyby było trudem, gdyby było mozołem, gdyby było związane z codzienną taką robotą, to na pewno gwarantuję Wam, że Kinga Miśkiewicz by się tym w życiu nie zajęła. Bo ja w życiu lubię, jak jest przyjemnie, jak jest lekko, jak jest radośnie, jak jest autentycznie, jak jest z miłością. I takie właśnie jest mówienie i takie właśnie jest śpiewanie. Wprawdzie każda rzecz dotycząca głosu dla mnie jest przyjemna i lekka. Mówienie i śpiewanie jest przyjemne. I do tego możecie dążyć. Tego możecie poszukiwać. I ja Wam właśnie to przyjemne mówienie, to przyjemne śpiewanie, do tego Was zachęcam, że Wam, jak przemawiacie, jak nagrywacie, jak śpiewacie, ma być przyjemnie. Do tego dążymy. Jeżeli nie jest, to coś jest nie tak. Albo ciało ci podpowiada, coś ściemniasz, coś tu jest nie tak. Zastanów się, dlaczego ci nie jest przyjemnie. Czy ty czujesz fizyczny zacisk w ciele? To świadczy o tym, że jesteś zestresowana. Dlaczego się stresujesz? Co tutaj się pojawia? Jaki strach? Coś z dzieciństwa? Co trzeba wyciągnąć na wierzch i się jeszcze temu przyjrzeć? Bo jak to wszystko powyciągasz, to naprawdę zrobi się w końcu przyjemnie. I teraz zobaczcie, jeżeli ja Nagrywając dla Was, mówiąc do Was, cały czas miałabym w myślach, ja im pokażę, jaka jestem świetna, tym filmem to oni zobaczą, jaka jestem wspaniała, ja im pokażę, co ja wiem, ja im pokażę, co potrafię. Warto było kończyć te studia, żeby im pokazać, co ja potrafię. Gdybym myślała o innych, o Was, żeby Wam coś udowodnić, to odebrałoby mi naprawdę całą lekkość, całą przyjemność, całą radość. Myślę sobie o Was, nagrywając ten film, o publiczności. Jeżeli wychodzę śpiewać, to myślę sobie, zaśpiewam dla Was, zaśpiewam Wam piosenkę, ale super, że mogę zaśpiewać dla nich piosenkę, ale super, że mogę dać taką wartość, że mogę zaśpiewać koncert. Jeżeli nagrywam dla Was film, to myślę, mam tyle pięknych ćwiczeń, tyle sposobów, żeby odkryć swój głos, mam tyle wiedzy na ten temat, ale się cieszę, że mogę Wam to dać. I z taką przestrzenią, z takim myśleniem, ale fajnie, że ja dla nich na przykład nagrywam ten film, czytam dla ludzi, nagrywam audiobooka, czytam tak, żeby im się podobało, żeby oni wyciągnęli jak najwięcej sensu, jak najwięcej wartości z tej książki, z tej treści. Ja czytam, mówię, śpiewam z myślą o Was. Nie myślę sobie o sobie, nie myślę sobie wychodząc na scenę, śpiewając, jak ja im pokażę, ile ja umiem, góry wyciągam, doły mam, wszystko brzmi, ja im pokażę, udowodnię. O, bardzo wielu wokalistów tak robi. Sama wychodziłam z dużą częścią takiego myślenia na scenę i wiem, że ludzie tak mają, bo jeżeli jesteśmy niżej troszkę, jeśli chodzi o świadomość, to z takiej przestrzeni robimy różne rzeczy. Z chęci zdobycia braw, po prostu. Niech oni nam biją brawa. Niech nam nie patrzą, że jesteśmy zawodowo, mamy na przykład jakąś prezentację, chcemy się popisać, pokazać temu szefowi, udowodnić, że zasługujemy na tę podwyżkę. A jeżeli zrobimy to z radością, jeżeli zrobimy to z przyjemnością, to to ma zupełnie inną energię i zupełnie inaczej będzie odbierane. Także mówisz lub śpiewasz dla innych czy dla siebie, to jest ważne pytanie. I znowu, czy robimy to z miłości i radości, czy ze strachu i chęci udowodnienia, że jesteś coś wart? To o tym już wcześniej powiedziałam. Kolejna rzecz, najważniejsza rzecz na świecie, czyli jeżeli już bierzesz się za coś, na przykład nagrywasz film, albo gotujesz rosół, albo wychodzisz zaśpiewać na scenę, albo wyznajesz komuś uczucia, to traktuj to jako najważniejszą rzecz na całym świecie. Zrób to naprawdę dobrze, bo wtedy Poziom satysfakcji i to, co się może wydarzyć, jeżeli włożysz w to całe swoje serce, całą swoją energię, zrobisz to z taką radością i entuzjazmem, to, co do ciebie wróci, to będzie mistrzostwo świata. Nie ma szans, żeby wyszło ci zaśpiewanie piosenki. Na przykład, już tutaj mówię o wokalistach, nie ma szans, żeby ktoś dobrze zaśpiewał piosenkę, śpiewając ją tak na 65%, nie? Trochę myśląc o obiedzie, a trochę myśląc o tym, że gardło boli, że zaśpiewa na pół gwizdka, trochę ci się nie chce, brzuch cię boli. Nie da się dobrze zaśpiewać w ten sposób. Nie da się dobrze zrobić prezentacji, jeżeli mamy takie poczucie, że w ogóle nie wiemy, o czym opowiadamy, nie angażujemy się w to. Nie da się robić na pół gwizdka tak, żeby było coś dobrze. Jeżeli włożysz w to całą swoją energię, ale z takim entuzjazmem, z radością, to wróci do ciebie znacznie więcej niż to, co wkładasz. I to jest też moje mega odkrycie. Odkąd działam w ten sposób, właściwie się nie męczę. Jeżeli ja prowadzę na przykład zajęcia w taki sposób, angażując się, z taką radością i tak naprawdę wkładam całą siebie, jestem tu i teraz, to ja mam taką wartość sama, takie poczucie, że to jest warte, że to jest dobre. Od uczniów dostaję takie wzmocnienia. Dostaję co chwila takie informacje, że to ma mega znaczenie dla kogoś, to ma sens. I warto jest wkładać całego siebie w to, co się robi. Ja jestem tylko człowiekiem. Czasem też odpuszczałam, byłam zamyślona i miałam takie poczucie, że jestem bardzo potem zmęczona, ale właśnie wtedy, kiedy się wycofywałam, kiedy nie dawałam z siebie 100%. A kiedy robię to naprawdę dobrze, to mam niesamowicie dużo dobrej energii do działania. To jest takie ładowanie baterii. Tu już mówimy o takich rzeczach trochę metafizycznych, ale rzeczywiście jak wkładasz, dajesz energię, to dostajesz też energię. Kolejna kwestia. Kontrola. Co ci daje, a co zabiera? I skąd się kontrola bierze? Są osoby, które wszystko chcą skontrolować. Bardzo dużą chęć kontroli miałam również ja w swoim życiu, więc doskonale wiem, czym się z Wami dzielę. Nie wiem tego z książek, kochani, wiem to z życia. I to z takiego mojego życia dawnego. My czasami chcemy kontrolować to, jak postrzegają nas inni. Bardzo dbamy o to, żeby wszystko, co wrzucimy na social media, było idealne, albo to, co mówią o nas inni, żeby było jak najlepsze.
żeby mówić tylko i wyłącznie to, co ma być powiedziane, mądre rzeczy, cokolwiek to znaczy. Tak bardzo chcemy kontrolować to, co się wydarzy, jeżeli o nas chodzi. Zastanówcie się, czy to też nie jest strach, co ludzie powiedzą, czy to też nie jest lęk przed tym, jak zostaniecie odebrani. Jeżeli ja chciałabym maksymalnie, w sposób maksymalny skontrolować to, żeby ten film był nagrany najlepiej na świecie, wszechświecie, wszechświatów, to musiałabym poczekać jeszcze trochę, wynająć profesjonalną ekipę, do tego zrobić pewne rzeczy, żeby o nie zadbać, o te, o których nie miałam możliwości zrobienia tego teraz, ponieważ chcę Wam nagrać film teraz, a nie za 3 lata albo za 30. Nie jestem w stanie skontrolować wszystkiego. W pewnym momencie jechała karetka, otworzyłam okno, mimo że nie powinnam tego robić, było duszno. Macie to na nagraniu, nie byłam w stanie skontrolować tego. Mogę zrobić najlepiej, jak się da, to, co mam do zrobienia. Jeżeli chcę dać Wam film dzisiaj, jutro, za tydzień, to ja potrzebuję go mieć dzisiaj, jutro i za tydzień Wam go dać. I Wy dzięki temu możecie już korzystać z tego filmu, z tej wartości, z tych treści. Jeżeli ja będę chciała maksymalnie skontrolować wszystko, żeby wypadło perfekcyjnie, to być może nigdy byście nie obejrzeli tego filmu. Jeżeli chcesz maksymalnie wszystko kontrolować, jeżeli chcesz być perfekcyjna, jeżeli czekasz na przykład, aż się idealnie nauczysz emisji głosu, żeby występować publicznie, albo jeśli nadal nie nagrywasz filmów, na przykład, a bardzo byś chciała, bardzo byś chciał to zrobić, ale jeszcze chcesz się douczyć kolejnym kursem i jak już będziesz perfekcyjna, perfekcyjny, to dopiero się pokażesz, to ja Ci powiem, to sobie czekaj. Ale możesz też przejechać palcem i znaleźć moje pierwsze filmy, które wrzucałam na TikToka, na YouTube'a 2 lata temu, albo 3, albo 5, albo znajdź sobie mój wywiad ze mną na YouTubie sprzed 10 lat. Tak, to zobaczysz, jak bardzo można się rozwinąć i jak bardzo można być nieperfekcyjnym, a jednak coś robić. Bo owszem, wokalistką byłam zawsze i zawsze dobrze śpiewałam. Ale ja naprawdę miałam ogromny stres związany z wystąpieniami publicznymi. I w momencie, kiedy ja śpiewałam, grałam koncert i na przykład ktoś mnie zapraszał na wywiad, to był taki koszt emocjonalny dla mnie, to było taki stres, że ja później musiałam odsypiać 2 dni taki wywiad, bo tak bardzo mnie to dużo kosztowało Energii. Ludzie mi zadawali trudne pytania, ja ze stresu zapominałam te nazwy, mówiłam jakieś głupoty, żeby cokolwiek powiedzieć, bo tak się wstydziłam mówić, nie pamiętałam, zapominałam różne rzeczy. Owszem, to się ogląda nawet miło, to całkiem jakoś wypadało, ale ja miałam takie wrażenie, że ja to później odchorowywałam. To był dla mnie ogromny stres, bo tak bardzo chciałam to kontrolować, a nie umiałam tego kontrolować. Nie wiedziałam, jak to zrobić. I byłam wtedy nieidealna, ale mimo wszystko się odważałam. I zobaczcie, jak nagrywałam pierwsze TikToki, pierwsze filmy na YouTube'a, też nie byłam taka swobodna, jak jestem dzisiaj, ale nagrywałam je i nagrywałam kolejne i kolejne, a wielu filmów już nie widzicie, bo już są niepubliczne, ale uczymy się w działaniu, mimo lęku. Działamy mimo lęku i wtedy się uczymy i rozwijamy. Inaczej się nie nauczymy. Także nie możesz wszystkiego skontrolować. Nie ma to sensu. Zawsze kontrola, dobra, nie zawsze. Kontrola bardzo często wynika z lęku, ze strachu. Przyjrzyj się temu. Właśnie dałam Ci kilka moich złotych rad w prezencie. To są takie rzeczy, do których doszłam przez lata. Docierałam tutaj, żeby to wiedzieć i cieszę się, że mogę się tym z Tobą podzielić. Naprawdę się z tego cieszę, że odważyłam się mówić do kamery, że odważyłam się do tego, mimo tego, że nie byłam idealna i nie jestem nadal idealna, że odważyłam się mówić do Was. Życzę Wam wspaniałego dnia, dużo odwagi, wyrażajcie się mimo tego, że nie jesteście jeszcze dzisiaj perfekcyjni i nigdy nie będziecie. Pamiętajcie, nigdy nie będziecie perfekcyjni, nigdy nie zaśpiewacie perfekcyjnie, nigdy nie powiecie czegoś, nie wystąpicie perfekcyjnie, ale mimo wszystko, mimo tego naprawdę możecie to robić. Trzymam za Was kciuki. Subskrybujcie ten kanał, obserwujcie, oglądajcie te filmy i do zobaczenia na moich kursach, na moich warsztatach. Cześć!